Cześć! Witam Was bardzo serdecznie w trzydziestym odcinku Wyzwania Wężownika. E, tak, zrobiłam tutaj e, zbliżenie na odrobinkę przerobione, na odrobinę przerobione pomieszczenie. Włączyłam sobie do rozgrywki e, luksusowy, nowoczesny apartament i okazało się, że w tym rozszerzeniu jest duże akwarium.
I get along without you
Nie wiem, ile ryb się tutaj zmieści. W każdym razie odkryłam też, e, o co chodziło z tymi rybami, dlaczego e, zaliczały mi się tylko trzy, chociaż miałam trzynaście ryb wrzuconych.
very well. Of course I do, except when soft rains
I chodzi o to, że to mają być ryby doskonałej jakości. Także w tym momencie mamy tylko cztery.
and hit the leaves.
Wszystkie są tutaj. Nieważne, czy z dodatku, czy wiecie, czy z jakiegoś...
I recall your love sheltered in your
No nieważne skąd one są. Ważne, żeby były doskonałej jakości.
arms, of course I do.
No i w takim razie postanowiłam tutaj zrobić taki kącik, wiecie, żeby można było sobie usiąść, pooglądać coś ładnego, chwilę relaksu sobie sprawić.
But I get along without you very well.
Słuchajcie, e,
I have forgotten,
Kalliope nauczyła się i mówić, i chodzić, i korzystać z nocnika, także ona potrafi już wszystko. Geras dzisiaj będzie miał urodziny.
of course I have,
E, chciałbyś iść może na festiwal? Myślę, żebyś chciał. W ogóle fajne pragnienie mu się wylosowało.
except to hear your name or somebody's laugh.
Wspólne nocowanie z kimś. Pytanie tylko, czy ty masz kogo zaprosić.
That is just the same, 'cause that won't surely break my heart in two.
W sumie miałabyś. No i włączyłam sobie w końcu postęp historii. Po prostu coś tam naklikałam, wiecie, i, i dlatego to nie działało. I teraz tak, muszę tylko sobie jeszcze te powiadomienia wyłączyć, bo mnie normalnie szlag trafi.
What a guy,
<laughs>
what a fool am I to think your breaking heart could kill the what's in store. Should I phone once more? No, I think it's
Okej, tego od dawna nie było, ale pragnę wam przypomnieć o Instant Gaming.
I stick
The Sims trzy jak zawsze powala cenami. Podstawka za siedem złotych, a akcesoria dostępne już od pięciu około. No jest w czym wybierać, także polecam i nie przedłużając, wracamy do rozgrywki.
very
Zajmiemy się dzisiaj Tauriel, bo chciałabym, żeby w tym odcinku już zrobiła wszystkie swoje rzeczy.
Także niech ona sobie łowi. W ogóle ma ochotę złapać, znaczy złowić rybę śmierci. Więc musiałaby się udać na cmentarz najlepiej.
Bana.
Ej, wyłączyłam przecież.
Oh. Oh. Gata.
Aha, bo to krewnych. Ojej, masz nową... Dobra, łów sobie na razie tutaj. Chyba że w innym miejscu będzie coś, czego nie masz.
Huh.
A no tak, zostawiłam sobie, żeby członkowie naszej rodziny byli tutaj w tych historiach. Tu jest jeszcze jedna nieznana ryba, więc możesz łowić. Izyda, a ty byś może się zajęła czymś innym? Nie wiem, nakarm? I sama się nakarm. W ogóle mogłabyś podać jakiś lunch. Smażony ser na przykład. A, no i przecież ja w ogóle wam nie pokazałam Izydy. Ona ma nowy strój ustawiony. Stańże na chwilę. <laughs> Zapomniałam w ogóle. <laughs> A specjalnie e, wcześniej przed nagrywaniem weszłam, żeby ją e, zmienić. Ma taką przepiękną koronę, w ogóle zestaw takiej biżuterii. Suknię, zobaczcie, jaką przepiękną. No i rękawiczki, bo tak stwierdziłam, że dość goło wygląda. W sensie, no wiecie, albo nie wiecie, o co mi chodzi. Tak e, dziwnie mi wyglądało, jak miała puste ramiona. No bo też e, ten naszyjnik, który ona ma, to jest po prostu czoker, więc na dekolcie też jakby było pusto. Ramiona puste, było za pusto po prostu, więc stwierdziłam, że jej tak ustawię. Moim zdaniem wygląda przecudnie. No zobaczcie tylko. Tutaj są jeszcze takie jakby kwiatki, nie? To wszystko to są jakieś takie ala stokrotki. Tak samo tutaj. Może wam kiedyś pokażę tą sukienkę w oryginale, ale jest prześliczna. No i przez jakiś czas Izytka będzie właśnie w ten sposób ubrana. Ej, a ty mnie nie wkurzaj, Arys, bo ty miałeś robić rzeczy do pracy. Albo majsterkowanie, albo e, sport. A najlepiej jakbyś się w ogóle nauczył tej charyzmy. Bo potrzebujesz w zasadzie tylko jeden poziom. O, Geras tutaj będzie... Jeja!
Chagala.
On jest naprawdę uroczy.
Chanjo.
Ciekawe, jak będzie wyglądał dzisiaj. Ej, bo on ma urodziny przecież.
Oh, Shina! Nanu?
Toshka.
<laughs>
Oh, oh, Nashfasa.
Serio, akrobacje tutaj jakieś robisz na cmentarzu. Duchom robisz pokaz, czy co? Okej, tutaj Natalia, montażystka z trochę niestety odległej przyszłości. Niestety, ale słyszeliście to. Ten nieszczęsny mikrofon, który praktycznie przez połowę nagrania, czyli przez prawie dwie godziny w randomowych momentach robił mi takie rzeczy. Wybaczcie mi, że jestem spóźniona z całym tygodniem w zasadzie z tym odcinkiem i tak samo, że nie było nic innego w zasadzie w poprzednim tygodniu, ale nie mogłam dojść do ładu z tym nieszczęsnym mikrofonem. Jestem tak wściekła, bo e, wiecie, no nie da się, w sensie wiecie, że padł jakiś super tekst, na pewno musicie to wykorzystać, a później w trakcie odsłuchu czy tam montażu się okazuje, że do bani trzeba to wszystko w cholerę wyciąć, bo nie da się znieść tego dźwięku. Ja podczas montowania po prostu łapałam się za głowę, bo zaczęła mnie boleć od, od tego pisku. Mam nadzieję, że poprawi się to. Wydaje mi się, że e, usunęłam jakby te czynniki, które mogłyby tutaj wpływać na te wszystkie sprzężenia, ale jeśli macie pomysł, co mogę zrobić jeszcze, żeby tego uniknąć, to czekam na propozycje w komentarzach. Dodam, że mam mikrofon Superlux E dwieście pięć U. No i mam nadzieję, że ten materiał nie będzie zbyt krótki, ale naprawdę <sighs> to jest totalny dramat z tym dźwiękiem. Aha! Dobra, już wiem. Zapomniałam, że on musi mieć przyjaciół. A ty się musisz z kimś zaprzyjaźnić. I w ogóle fajnie, jakbyś się ze swoją e, kobietą spotkał kiedyś, Arys. Ale to nie w tym odcinku. W sensie nie teraz się tobą zajmiemy, bo tobie trzeba więcej czasu. Jezus, co ty robisz? No i dobra, Geras ma urodziny.
Lobby.
No i teraz możemy ci dać cechę wygadany. A nawet musimy, bo już powinieneś mieć dostępne wszystkie cechy. Jest. Wygadani simowie z łatwością zaprzyjaźniają się ze współpracownikami i podlizują szefom. Dobrze. Okej, musimy cię od razu przebrać.
No i tak się nam prezentuje Geras. <laughs> On jest oczywiście dzieckiem e, Chińczyka. Okej. Zielarz wyszedł. Ej, dobra. Czyli ryby śmierci e, można złowić, ale dopiero na dziesiątym poziomie wędkowania. Między północą a piątą nad ranem, także nic tutaj po tobie. Zresztą e, i tak już musisz iść do spania. Okej. Izyda chce sobie zrobić tatuaż. Nie ma problemu.
Kalanubu.
Oj, pirat, dostaniesz wciry od Izydy. Okej. Czyli e, Tauri ma już wszystkie rzeczy zrobione z tych, co potrzebowała. Z umiejętności jeszcze tylko e, właśnie ten, to akwarium pełne. I twoja ukochana. Przy okazji wsadźmy tutaj e, te twoje rybki, które są też doskonałe.
No dobra, no już masz przynajmniej sześć. Aha, no i widocznie tutaj można tylko sześć rybek dać, bo nie mam już uzupełnień. O nie, Dorota, nie jedz tego. No nie mów, że... Eee. Jak cię nie wypluję, to ja nie wiem, co zrobi Tauriel. <laughs> Ej, halo. Co ty robisz? No bez jaj. <laughs> Dom się tutaj jakiś pali, a ten poszedł sobie na drinka. Nie mogę, chałupa się spali babce, bo <laughs> wolałeś iść się napić. <laughs> A ta w ogóle wlazła w sam środek. Nie do wiary. A to facet jest. <laughs> No, no dobra, no. Gaście go. A ten leje po nim w ogóle. Ej, ale to wygląda jak jakaś postać, słuchajcie, <laughs> wyłaniająca się z tego ognia. Z czeluści piekielnych. Co? Apollo, czy ty serio podkradłeś dziewczynę Arysteuszowi? <laughs> No bez jaj. Co? <laughs> A jeszcze lepiej, że oni są wszyscy chyba ze sobą spokrewnieni. <laughs> Przez Moridę chyba. Albo nie? Poczekaj, ale O'Connell. Nie, dobra. A już myślałam. <laughs> No nie! Nie, tak nie będzie. <laughs> Musisz się tym zająć, Arys. <laughs> No bez jaj. <laughs> A z Apollo jest. Niech się okaże, że jeszcze dziecko sobie z nim zrobi. Okej, chyba totalnie już cię olała. Co? Zaręczyła się z Apollo. <laughs> To już wiemy, dlaczego Apollo był sam. Ej, ale tak swoją drogą. <laughs> I ona już tu mieszka. O ludzie. <laughs> No ładnie. To Apollo na stare lata jeszcze dzieciaki zrobi. <laughs> No nic, będziesz musiał sobie znaleźć inną kobietę. A ja ty nie jesteś jeszcze jakaś mega śpiąca. Weź się odpręż i czytaj dalej. Okej. A ty wstań i zmień brudną pieluszkę. I w zasadzie możemy jej zrobić urodziny. Ty ją zostaw. Ty weź sobie kąpiel. Ej, bo ona się zesra od tego podrzucania. Użyj nocnika. W ostatniej chwili zdążyłaś. A później Izytka może ci tutaj... Może cię nakarmić. Um, wiesz co? Dobra, złapałaś coś, to wracaj. <laughs> Będziesz się uczyła dalej. Albo poczekasz, niech twoja kobieta przyjdzie. Jest. Także zjedz sobie po prostu. A później ją poprosisz, żeby została z tobą na chwilę dłużej. E, dobra. Wejdź, weź zostaw ten czat, bo normalnie nie dam rady. Ty też proszę zjeść sobie resztki i wyślemy ci, żebyś sobie jakieś czarujące spotkanie z kimś uskutecznił, prawda? Gdzie ja cię mogę wysłać? Do remizy, a gdzie? <laughs> Proszę bardzo, Izytka, dawno tego nie robiłaś. Niech Kalliope już będzie dzieckiem. To może skorzysta przynajmniej e, <laughs> z tego weekendu w całości.
Sanjani.
Okej, Basia kogoś znalazła.
Oh, Oh, Sinanati.
Okej, czyli tak. Kalliope jest rodzinna i przewrażliwiona. Więc sprawdźmy, czy któreś z tych będzie. Jest przewrażliwiona i jest rodzinna. Dobra, damy jej najpierw przewrażliwioną. Albo wiecie co? A dobra, niech będzie.
Nard!
Czemu ty wymiotujesz? E, czarujące spotkanie? O, uwodzicielskie spotkanie, dawaj.
Ah! Sa! Kawati? Huh? Na Furba was nerds.
Rooney.
Hey, Glabu!
Pepto. Ah, Glabu!
Ty jesteś wampirem chyba.
Frenak Blofu!
Leaving no.
Frenak!
Mm.
Korka Bebs.
Full Blexer.
Ej, a ty?
Falur!
Nurka Rita! Huna!
Daj jej kwiaty. Bo ją poprosiłaś, żeby została na chwilę z tobą.
Agawa Suplorba. Ah, Bazudi.
Please.
Yesi Dubaje. Call away. Gas go.
I spróbuj spontaniczny pocałunek.
Ah. Alu.
Tylko wiesz co, może byś z nią poszła do ogrodu.
Mm, not bad.
Idź tu i zawołaj ją po prostu. Albo wiesz co, w sumie tak, masz rację, najpierw y, weź się załatw. O kurde. Dobra, totalnie możemy to zrobić. No i ten tatuaż jeszcze w tym odcinku fajnie by było.
Oh. Ah, Kunadata. Ni.
No właśnie, y, idź tutaj i ją zawołasz. Okej. Udało się, tak.
Shanorg.
Dobra, bo akurat chciała to zrobić. <laughs>
Vandipo. Ah, Kuzip.
Super. Weź, idź stąd.
Pata.
Przeszkadzasz.
Mm.
O, jak one słodko razem wyglądają. Tylko jakbyś nie wchodził e, twarzą tutaj w dziewczyny, byłoby super.
Bruna. Dwipazor.
Słuchaj, zaproponuj jej stały związek.
Mm. Lepa. Rugsni.
Słuchaj, pierwszy pocałunek w trakcie pełni księżyca.
Dorkmore.
Jakże romantycznie.
Mm.
Kawati?
Mm. Mm.
I słuchaj, możemy zrobić barabara.
Mm. <laughs>
Ej, czy ty się jeszcze możesz wybrać, um, zrobić sobie tatuaż w spa? Najlepiej w spa. Tak, zrób sobie tatuaż.
Zork.
Aha, bo to będzie szkoła artystyczna, ale zdalna. Pytanie, czy ja potrzebuję Kalliope teraz, żeby ona czegoś się uczyła. No ona w sumie głównie gotowania się ma nauczyć.
Dobra, a jeżeli chodzi o tą Kalliope, czy ją wysłać faktycznie do tego, do tej szkoły z internatem, to jeszcze się muszę zastanowić. No i tak, kochani, w taki niestandardowy dosyć sposób dzisiaj się żegnamy. Mam nadzieję, mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał. Dajcie znać koniecznie, co myślicie na temat wysłania Kalliope właśnie do szkoły z internatem, czy to dobry pomysł, czy zły. No i co myślicie na temat tego, żeby z Tauriel zrobić rzeczy. To znaczy albo będzie adoptowała dziecko razem z Dorotą, albo Enrasem spróbujemy je zaciążyć. Tylko to już raczej odbę- odbędzie się w kolejnym odcinku. Także koniecznie musicie mi dać znać, co sądzicie na ten temat. No i oczywiście zostawcie subskrypcję, komentarz i wszystkie te bla bla bla, wiecie co macie robić. <laughs> I widzimy się, kochani, już w kolejnym odcinku. Cześć!